Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Kłaniam się Państwu. Marcin Piotrowski. Zapraszam na comiesięczne zapowiedzi wydawnicze podcastu Literatura ze środka Europy. W tym miesiącu będę zapowiadał marzec, bo mamy luty, ale opowiem też o tym, co w lutym. Ale zanim opowiem, co u mnie w podcaście, no to wydaje mi się, że to jest pora na Telesfora. Pora, żeby zapowiedzieć bardzo wstępnie i tak niezobowiązująco jeszcze powrót pociągu do literatury. Pociąg do literatury w najbliższej edycji, która nie wiadomo jeszcze kiedy się ukaże, ale niewykluczone, że nawet pod koniec lutego może wjedzie. Więc pociąg do literatury wjeżdża na tereny okładkowego kiczu, bo wydaje mi się, że będziemy rozmawiać o książce, która ma najbardziej szkaradną okładkę w historii pociągu, a być może chyba także w historii tego mojego podcastu, bo to dopiero 3 lata, nieco ponad, prawie 400 podcastów i wreszcie coś takiego, że jak człowiek na to patrzy, to zastanawia się, kto to zrobił i kto jest projektantem i kto na to wpadł, bo... No ale nie uprzedzajmy faktów, bo może książka będzie dobra, bo okładka... No cóż. Pociąg do literatury więc przyjedzie. Książka jest całkiem objętościowa. Zachęcam więc już do czytania. Bardzo wstępnie przymierzamy się gdzieś do końcówki lutego. Jak się nie uda, to będzie w marcu, natomiast niewątpliwie będzie Isabel Allende i Suma naszych dni. To w lutomarcu, bo nie wiadomo dokładnie kiedy, a co w podcaście. Zapowiedzi lutowe na podcast były już chwilę temu, więc tylko krótko przypomnę, że w lutym zaczynam komiksem o psie Corneliusie, czyli Życie wesołe smutnego psa Corneliusa. Bardzo, bardzo ciekawa rzecz. W lutym także Tajemnica chińskich samochodzików Florina Irimy, czyli zbiór opowiadań albo powieść w opowiadaniach z Rumunii. W lutym także z Europy Środkowej Herta Miller i Nadal ten sam śnieg i nadal ten sam wujek. I w lutym także powieść Kariny Sawaryny Wynik negatywny.
Te cztery rzeczy to są rzeczy, które pojawią się w cztery lutowe niedziele. To są bowiem rzeczy z Europy Środkowej, a komiks, no z Europy Środkowej nie jest, ale komiksy jakoś się tutaj wpisują i były od zawsze, to też nadal są. Ale to nie wszystko, co będzie w lutym, bo w lutym nadal eksplorować będziemy przecież literaturę jako kłamstwo. A to w postaci książki Raymonda Queneau Psia Trawka, rzecz wyjątkowa, a to w postaci książki Curzio Malapartego Legenda Lenina, również w postaci powieści Francisco de Quevedo Żywot młodzika niepoczciwego imieniem Pablos oraz drugiej książki Raymonda Queneau Pierrot Mon Ami. To są rzeczy, które zapowiadałem jakiś czas temu na luty. One rzeczywiście się w tych zakładanych datach ukażą. Do usłyszenia w ramach tych odcinków wkrótce. No ale co w marcu? No bo w końcu trzeba zacząć czytać marzec, prawda? No więc marzec rozpocznę książką Szyja żyrafy niemieckiej autorki Judith Schalansky. To jest książka, która ukaże się w cyklu środkowoeuropejskim, czyli 9 marca, niedziela, Judith Schalansky. 16 marca, nadal w cyklu niedzielnym, zaprezentuję Państwu trylogię komiksową Mind Management. Mogę powiedzieć, że na moją znajomość komiksu i moje rozumienie komiksu to jest chyba najlepszy komiks, który czytałem. To jest trylogia komiksowa. Rzecz uważam genialna. Mind Management. Więcej o tym komiksie 16 marca. 23 marca najprawdopodobniej pojawi się Milo Janacz z książką Milo Nemilo. Książka słowacka, książka zapowiadana przeze mnie, a właściwie przez tłumaczkę, czyli panią Katarzynę Dudzic-Grabińską w materiale grudniowym. Książkę mam, książkę czytałem. Niepewność co do tego, czy ona się w tym terminie pojawi, właściwie audycja, nie książka, wynika z faktu, że bardzo chciałbym o tej książce rozmawiać z tłumaczką i to jest jedyne ograniczenie nasze czasowe, żebyśmy dali radę mimo odległości i mimo różnego rodzaju zobowiązań, tak to zrobić, żeby udało się to nagrać. Liczę, że trochę czasu jeszcze jest i że damy radę to tak zrobić, więc 23 marca zakładam, że będziemy rozmawiać, a właściwie będziemy rozmawiać wcześniej, ale Państwo posłuchają 23 marca rozmowy o książce Miło Niemiło Milo Janacza.
Ostatnią rzeczą z Europy Środkowej w marcu będzie Bila Woda Katarzyny Tuczkowej. Będzie to Bila Woda kompletna, czyli oba tomy, pierwszy i drugi. Ja na tę powieść czekam. Natomiast czekam też, żeby móc przeczytać od razu całą historię i 30 marca opowieść o tej książce, o tej powieści Państwu zaprezentuję. Cztery tytuły z Europy Środkowej, cztery tytuły reprezentujące dotychczasowy kurs podcastu, dotychczasowe jego obszary zainteresowań. No ale literatura to przecież kłamstwo, jak dobrze wiemy, więc skoro to literatura ze środka Europy, no to jakże nie kłamać dla literatury, jakże nie kłamać literaturą i jakże nie kłamać w ramach cyklu Literatura jako kłamstwo. A literaturę jako kłamstwo, marcową, środową, otworzy John Bart z powieścią Ostatnia podróż Sindbada Żeglarza. Rzecz konkretna, radzę już czytać, 650 stron wyjątkowej, wspaniałej, cudownej opowieści. No nie wiem, czy to bardzo będzie dla Państwa zaskakujące, jeżeli powiem, że jestem w tej książce kompletnie zakochany i zauroczyła mnie całkowicie. John Bart 5 marca otworzy cykl Literatura jako kłamstwo. 12 marca mój ulubiony faszysto-komunista, czyli Curzio Malaparte, z powieścią Skóra, rzecz wybitna. Od razu powiem, że uważam tę książkę za znacząco, znacząco lepszą niż Kaput, a ja Kaputa bardzo lubiłem, bardzo ceniłem i czytałem go dwukrotnie do tej pory. Skórę na razie czytałem jeden raz. Uważam, że rzecz jest wybitna na poziomie formy, na poziomie koncepcji. No, posłuchają Państwo tej opowieści 12 marca, ale mogę powiedzieć jedno. Proszę czytać. To jest taka jazda, której myślę Państwo się mogą nie spodziewać. Trzecie spotkanie z literaturą jako kłamstwem, literaturą łotrzykowską w tym wypadku, to rok, w którym narodził się diabeł, Santiago Roncagliolo, Peruwiańczyk piszący o Peru początku XVII wieku. Powieść łotrzykowska, powieść historyczna, powieść bardzo dobrze napisana, nowość od ArtRage'a i 19 marca opowieść o tej książce Państwu zaprezentuję. No i 26 marca książka z gwiazdką. Książka z gwiazdką, czyli Daniel Defoe i Robinson Crusoe. Książka z gwiazdką dlatego, że tej książki jeszcze nie ma. Książka z gwiazdką dlatego, że liczę, że dam radę tę książkę przeczytać i przygotować audycję na koniec miesiąca.
Ale czy tak będzie, nie wiem. Książka ma ukazać się w marcu, ja liczę, że Robinsona przeczytam. To jest pierwsze pełne wydanie Robinsona Crusoe. Do tej pory w Polsce znana była tylko część tej książki, czyli pobyt na bezludnej wyspie. Natomiast ta książka ma dalszy ciąg. I po raz pierwszy ten dalszy ciąg będziemy mogli poznać. Robinson Crusoe będzie u mnie z pewnością, jeżeli nie w marcu, to w kwietniu, jeżeli nie zdążę. Natomiast bardzo liczę, że zdążę, bo ten Robinson wpisuje mi się tutaj w taki wątek podróżniczy, w taki wątek egzotyczny i bardzo chętnie bym go Państwu zaprezentował. Natomiast jeżeli tak się zdarzy, że nie będę mógł zaprezentować Robinsona Crusoe, to 26 marca zaprezentuję Państwu historię życia Toma Jonesa, Henry'ego Fieldinga. Rzecz wyjątkową, wspaniałą, przepięknie napisaną książkę łotrzykowską, przygodową, rozgrywającą się w XVIII-wiecznej Anglii. Po lekturze tej książki mogę tylko powiedzieć, że w absolutnym topie książek, które czyta się najgładziej, które są napisane w sposób taki, że nie wiadomo kiedy mijają setki stron, to myślę, że ta książka jest w tej chwili gdzieś w pierwszej trójce, jeżeli nie jest numerem 1. Nie zdawałem sobie sprawy, że można w takim tempie połykać historię i że można ją tak pięknie i dowcipnie opisywać. Historia życia Toma Jonesa, więc jeżeli nie będzie Robinsona Crusoe, jeżeli będzie Robinson, to Tom Jones pojawi się pewnie w kwietniu. Natomiast ten Fielding to jest bardzo konkretne czytanie, bo to są dwa tomy po blisko 600 stron. Natomiast zastrzegam, ta książka uzależnia i to jest czytanie czegoś wyjątkowo dobrze napisanego, wyjątkowo dowcipnego i pięknego. Takież więc plany na marzec. Kontynuuję więc serię środkowoeuropejską, kontynuuję więc serię literatury jako kłamstwa. No i pytanie teraz, co w lutym 2022 roku, no bo przecież obiecałem, że będę przypominał odcinki, które pojawiły się przed 3 laty, że będę przypominał odcinki, które są na platformach podcastowych poprawione, zremasterowane, wyczyszczone. No i w lutym 2022 roku było tych odcinków 6. Nie będę Państwa zamęczał statystykami, powiem tylko tyle, że naprawdę dużo wyciąłem, naprawdę dużo tego, czego nie powinno być słychać, teraz nie słychać. Przypomnę także, że kiedy te odcinki odświeżam, kiedy je, mówiąc po polsku, remasteruję, to nie zmieniam w nich treści, nie dogrywam treści. Czasami wycinam tylko fragmenty. Całość jest po prostu skróconą wersją, łatwiejszą do fizycznego wysłuchania tego, co było jakiś czas temu. A jakież to odcinki pojawiły się w lutym 2022 roku? Luty otworzył Piotr Majewski i to była audycja o dwóch książkach, czyli o książce Kiedy wybuchnie wojna, 1938 Studium kryzysu i o książce Niech sobie nie myślą, że jesteśmy kolaborantami. Kiedy wybuchnie wojna to jest historia o kryzysie monachijskim, a druga książka to jest opowieść o życiu w protektoracie Czech i Moraw. Dwie wybitne książki Piotra Majewskiego, świetnie napisane, wartościowe. Zachęcam Państwa do posłuchania. To jest literatura, która nigdy się nie zestarzeje, takie mam wrażenie. Poza Piotrem Majewskim była także książka Zofii Zaleskiej Przejęzyczenie, rozmowy o przekładzie. To jest dla mnie bardzo ważna książka, bo to jest książka, która wprowadziła mi de facto literaturę piękną w obszar zainteresowań i trochę o tym przy okazji opowieści o tej książce gdzieś wspominam także. Więc Zofia Zaleska także w lutym była i także teraz jest już w wersji nadającej się do słuchania. W wersji już odczyszczonej jest także audycja o książce N z Zielonych Szczytów. Ja byłem, nie ukrywam, zachwycony nowym przekładem, bardzo on mi się podobał. Miłośnikiem książek o Ani zawsze byłem, teraz jestem miłośnikiem książek o N, a krótka audycja o nowym przekładzie jest już do słuchania w wersji poprawionej. Jest także w ramach cyklu tłumackiego książka Krzysztofa Umińskiego Trzy tłumaczki. To było też moje takie pierwsze spotkanie z literaturą o tłumaczeniach i Krzysztof Umiński bardzo dobrze tutaj mnie wprowadził. To był też taki przełom trochę tego podcastu, jak wspominam, bo i Przejęzyczenie, i Trzy tłumaczki to są książki, które są książkami o literaturze, o przekładzie. Więc Krzysztof Umiński jest już także odświeżony cyfrowo. Oczywiście audycja, nie osoba.
Książka piąta to Inwazja jaszczurów Karela Čapka. Znakomita rzecz, książka szalenie dowcipna, książka wybiegająca w przyszłość, napisana przez Čapka jeszcze przed wybuchem II wojny światowej, ale bardzo, bardzo, no niestety wizjonerska, bardzo trafiona, jednocześnie bardzo dowcipna. I o tej książce opowiadałem Państwu 3 lata temu i do ponownego wysłuchania, a być może pierwszego wysłuchania audycji o tej książce Państwa zachęcam teraz. Ostatnią audycją, która pojawiła się w lutym 2022 roku, była audycja o dwóch książkach Patryka Mogilnickiego, ale główną bohaterką była książka Po okładce, czyli o współczesnym polskim projektowaniu okładek książkowych. Do tego była jeszcze druga książka Patryka Mogilnickiego, Nie ma się z czego śmiać. Obie dotyczą tematu projektowania wizualnego. To był jeszcze taki moment, że wydawało mi się, że ten element będzie istotnie obecny w tym podcaście. No, jak się okazało, nie jest, ale kiedyś jeszcze bywał. Te 6 tytułów czekają w wersji odświeżonej na platformach podcastowych, podkreślam to. Jeżeli zajrzą Państwo na platformę YouTube, no to te rzeczy będą w wersji, której nie rekomenduję specjalnie do słuchania, bo tego się słuchać nie da albo słucha się z trudnością. Natomiast w wersji zremasterowanej, w wersji odświeżonej są do słuchania na wszystkich platformach podcastowych. Oczywiście linki do tych odcinków znajdą Państwo w opisie odcinka. Ja także podlinkuję materiały na YouTubie, tak żeby słuchacze YouTube'owi także mogli spróbować tej jakości, która jest oferowana na platformach podcastowych i którą po prostu przygotowuję na platformy podcastowe, a przygotowuję tylko dlatego, że tam mogę. Na YouTubie nie jestem w stanie tego zrobić. Polityka YouTube'a jest taka, że nie można niczego zmieniać w tych materiałach, które są już opublikowane. Podcasty działają na trochę innej zasadzie, więc dlatego te starsze rzeczy na platformach podcastowych daję radę poprawiać. Za miesiąc oczywiście przedstawię Państwu rzeczy z marca 2022 roku, ale to za miesiąc.
To tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do czytania, zachęcam do słuchania, do komentowania, a jakże, czemu nie? Ja powrócę do Państwa wkrótce, a wkrótce też, mam nadzieję, przyjedziemy z Anią pociągiem do literatury, ale o tym pewnie będziemy informować w stosownych telegramach. Dziękuję, do usłyszenia.